W lewo, Aga.
Jak tam?
Fajnie. Nie pochodzi, to
Lekko poluzuj teraz, leciusieńko poluzuj, Aga. Teraz się zacznie podnosić, poczekaj chwilę.
Ja sobie czarowo,
Latać teraz?
Nie?
Kurde, gdyby się miało warią metr,
O tutaj. I teraz zaciśnij w lewo i krąż w lewo.
No, to różnica duża, mi się wydaje.
wiesz. No kurde, no jest
Paulina za wysoko.
Jeszcze pani ma?
największa różnica, bo wiesz, nawet jak wlecisz taki malutki, Paulina chce zaraz taki kucek.
No to nie ma, to jest... To nie czujemy. Ty masz takie coś mocne bezpieczeństwo.
O, Paulina chyba ze mną dziurę.
Paulina, jak ty podchodzisz?
Jakoś dziwnie strasznie.
Strasznie.
A co tu jest u góry?
Może dlatego, że ona się bała tego gościa, wiesz? Aga, czekaj, Aga. Troszeczkę poluzuj teraz, Aga. Poluzuj teraz. Poluzuj. I teraz krąż. Znów wypadasz, masz krążyć.
Czyli ciasno ma robić. Tak?
Teraz lekko poluzuj. Jeszcze raz to wjedziesz, poczekaj. Teraz krążysz w lewo. To jeszcze nie jest środek, także trzymaj lewo. Teraz lekko poluzuj, poluzuj leciusieńko. Jeszcze raz to wlecisz dokładniej. Nie krążymy na razie, Aga.
Kurwa, ktoś mi zrobił jedenaście lat zrobić.
Nie krążymy, nie krążymy. I kręć w lewo.
Słyszałeś? Ktoś powiedział, że jedenaście lat
No co ty
No
Jak mamy najwięcej bo mnie życia tydzień, nie ma nic większego. Przecież wjazdów na sama na forest.
I to jeszcze kurwa o trzy? Jakim cudem?
Nie no, to, to chyba liczy to z tym, z karem.
Dobra. A, możliwe.
Dobra, Aga, dokręć to do końca i wracaj teraz stamtąd, bo zgubiłaś to. I chodź tu tak jak teraz po prostej leć.
Słuchaj, takie, które ma tasiemkę.
Dobra, czy Jacek teraz dolatuje do, do krateru, tak na wysokości szczytu, poniżej szczytu trochę, tak?
A to nie jest twoje?
No to dobra, no to Jacek daj lekko lewy, leciusieńko lewy, przechyl się w prawo, jeszcze nie, daj jeszcze tak jak teraz leć i teraz daj w prawo już, Jacek.
To jest moje na bank. A to nie jest twoje? E, to jest tasiemka.
Ciaśniej, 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 przechyl się w prawo i prawa sterówka, to musi być ciaśniej troszkę, o tak.
Nie, poza tym jest za wielkie na ciebie.
Daj jeszcze raz troszkę, daj trochę dłuższy kąt i kręcisz w lewo.
Ale to chyba Piotra. Piotrek, to jest twoje skrzydło?
Tu leży taki grzyb.
Moje. Te?
Trzymaj lewy.
Teraz rozumiem.
Aha. Nie wiem, może to moje.
Moje tu leżało.
To chyba twoje, bo ono jest jakieś takie za duże na mnie.
Trzymaj.
No to nie moje na pewno.
Moje leżało.
Lekko poluzuj, lekko poluzuj.
Dobra.